Wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Witek, a dzisiaj mam dla was kolejny gameplay z Call of Duty Modern Warfare 3. No i lecimy. Gram sobie dzisiaj, znaczy grałem na strefie zrzutu na mapce Lockdown, jest to jedna z moich trzech ulubionych map. Mecz jest oczywiście przegrany. Dziękuję wam, drodzy teammateci, za ogarnianie. Teraz tak, broń, której tutaj używam, jest to złoty Scarlight z powiększonymi magazynkami oraz tłumikiem. No zapasową MP9 z tłumikiem, no bo czym by innym. Takie fajne jest to czarne dildo na broni. <laughs> Wyposażenie taktyczne, no oczywiście, chyba tego nie muszę mówić. C4 oraz, no dobra, powiem, C4 oraz przenośny radar. No i wynik tego meczu to 40-2. Dosyć dobry meczyk, w sumie udało mi się ugrać. Byłby lepszy, gdybym nie padł na 22 streaku. Czyli brakowało mi 3 kili do Moaba, tak. No zdarza się, niestety. No ale do rzeczy. Tematem, którym się dzisiaj zajmę, albo który poruszę, jest to wyposażenie zabójcze oraz taktyczne, które możemy dopasować do naszej klasy. Postaram się tak pokrótku je wymienić oraz opisać. <laughs> A raczej wymienić i pokrótku opisać. No, przejęzyczyłem się, przepraszam. No i dobra, zaczynamy od zabójczych może. No pierwszy, co dostajemy na początku gry, to Frag Grenade, czyli jest to zwykły taki granat, tak? Taki typowy, który używa większość armii na świecie. Drugim jest Semtex. No, różni się on od zwykłego granata tylko tym, że można go przylepić po prostu do przeciwnika na przykład, albo do ściany. No i jest on porównywalny z siłą właśnie z tym zwykłym granatem, tylko właśnie tym się różni, że się lepi. <laughs> Dobra, dalej jest Throwing Knife, czyli ten nóż do rzucania, tak? Bo zawsze mamy przy sobie ten zwykły nóż, który wyciągamy z pasa, oraz możemy sobie dopasować Throwing Knife. Jest to jedyna rzecz, którą możemy odnowić za pomocą padlinożercy, jeżeli takowego perka posiadamy w naszej klasie. I tak, Throwing Knife zawsze zabija na hita, no chyba że rzucamy w Juggernauta. Wtedy trzeba z 5 Throwing Knife'ów nawet, albo 4. Nie pamiętam dokładnie. Throwing Knife zabija na hita i używanie go jest naprawdę dosyć ciężkie. No, jeżeli ktoś się chce nauczyć, no na pewno się nauczy. Ja się już trochę uczyłem, opanowałem to do jakiegoś tam stopnia. Rzut throwing knife'em polega na tym, że zawsze trzeba trafić w środek typa. No, chyba że mamy takiego fuksa, że na przykład rzucimy w ścianę, on się odbije i zabije tego gościa, nie? To jest tak zwany bank shot. Takie odbicie jakby. <laughs> Dobra. Następną rzeczą jest mina skacząca, czyli inaczej Bouncing Betty.
Bouncing Betty ma, no jest taka, że rzucamy sobie ją, możemy ją podnosić i ma zasięg chyba 3 metry, o ile się nie mylę. Także w promieniu 3 metrów, jeżeli ktoś przejdzie obok niej, to natychmiastowo wybucha, zabijając oczywiście tego gościa na strzała. Ale, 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 właśnie tu jest ale. Teraz powiem coś, jak można przeżyć Bouncing Betty. Jeżeli słyszymy ten zapalnik, ten taki charakterystyczny dźwięk od Bouncing Betty, to po prostu kładziemy się na ziemię szybko. Wtedy mina ta nic tam nie robi. Po prostu wybucha nad nami. To jest właśnie największa wada Bouncing Betty, że przeciwnik może sobie to wyczaić oraz no, przeżyć z łatwością. I ten. No i bardzo łatwo można ją przeżyć, tak? Większość ludzi tego nie wie, a ja to polecam. Znaczy teraz wam powiedziałem, to może już będziecie wiedzieć, jak się przeżywa. Popróbujcie sobie, na pewno wam się uda. Większość ludzi nie używa tej miny, bo jest tylko jedna w sumie na jedną śmierć naszą, znaczy na jedno nasze życie, tak? Więc się bardzo zbytnio nie opłaca. Dobra, następną rzeczą jest Claymore. Jest to mina przenośna, przeciwpiechotna. Wybucha ona tylko w jedną stronę. To jest właśnie dziwne. I teraz jak można przeżyć takiego Claymora? Oczywiście można go podnosić ze sobą, przestawiać i tak dalej, i tak dalej, nie? Ale jak go przeżyć? No, kiedy słyszymy zapalnik od Claymora, nie panikujcie, spokojnie. Po prostu przebiegnijcie nad Claymorem, nic wam się nie stanie, bo Claymore, jak mówiłem, wybucha tylko w jedną stronę, zatem jak przebiegniecie nad nim, nic wam się nie stanie. Tu właśnie padłem na 22 streaku. Trudno, ale nie poddajemy się, nie? O to chodzi w tej grze. Jak już mówiłem, mecz temu? Nie, dwa mecze temu. <laughs> Dwie gierki temu, przepraszam. <laughs> No i dobra, następną i ostatnią rzeczą już zabójczych ekwipunków jest C4. No, jak wiemy, C4 jest to budynek wybuchowy, pewnie znany niektórym z CS-a. Z tym, że nie rozwala on aż tak dużego obszaru jak w CS-ie. Można nim nawet zrobić multikilla tutaj w MW3, tak. Rzucamy sobie po prostu to i to wybucha. No i jest to najskuteczniejszy chyba taki zabójczy equipment. Jedyne, jak można przetrwać C4, to mieć na sobie Blast Shield Pro, czyli tą tarczę, tak? Wtedy nie zostajemy zjechani w 100% swojego HP, tylko 95% chyba. I jedna kulka wystarczy, żeby dobić takiego przeciwnika, który dostał C4 na łeb. Dobra, nagadałem się o tych zabójczych. A tu jeszcze taktyczne. Dobra. Z taktycznych pierwszą rzeczą, jaką dostajemy, jest to zwykły flash grenade. No, jak wiemy, on tylko oślepia wrogów, nic więcej innego nie robi. To oślepienie trwa chyba z 5 sekund, o ile się nie mylę. No chyba że mamy Blast Shielda, no to będzie trwało połowę czasu krócej, tak.
Następną rzeczą jest Concussion Grenade, czyli granat zakłócający. On spowalnia wrogów, czyli oni się tak jakby poruszają, jakby byli, nie wiem, jakby tonęli w piasku, o, spowolnieni jakby, jak w filmie jakimś, Matrixie na przykład, o. No i chwilowo ich oślepia. Bardzo lubię Concussion Grenades, nie używam ich tutaj tak często, no ale bo wolę przenośny radarek sobie używać. Dobra, następną rzeczą jest zakłócacz, scrambler tak zwany. On po prostu wydaje taki efekt, że wróg w promieniu, o właśnie tak jak rzuciłem przenośny radar, on pokazuje na mapie ten ludzi, to scrambler zachowuje się tak, że po prostu zakłóca radar naszych przeciwników, tak? I wtedy oni nic tam nie widzą, nawet jeżeli mają UAV, to nic to im nie da. Dobra, kolejną rzeczą jest EMP Grenade, jest to granat elektromagnetyczny przydatny tylko i wyłącznie do niszczenia sprzętu przeciwnika i tak dalej, tych systemów, trophy, co tam jeszcze on niszczy? <laughs> No nie pamiętam. O, drony szturmowe, wieżyczki, niektóre, wszystkie znaczy, no, te trzy, które są dostępne. No i EMP Grenade może jeszcze nam odebrać możliwość na przykład wezwania jakiegoś killstreaku, jeżeli nim dostaniemy przez jakiś czas, tak? Dobra, kolejnym jest Smoke Grenade. No jest to, jak wiadomo, zwykły granat dymny. Tworzy on tam jakąś zasłonę dymną przez bodajże 20 sekund, nie pamiętam dokładnie. A ja nigdy go nie używam, nie przydaje mi się, bo po co? Co z tego, że rzucimy taki granat i ten. I nic się nie stanie w sumie. Zasłaniamy sobie pole widoczności wrogowi, no wrogom to dobrze, nie? Ale sobie no to już niekoniecznie. O, następną rzeczą jest system Trophy. Jest to taka wieżyczka, którą sobie zostawiamy i możemy ją zbierać w każdym momencie i ona pozwala nam rozwalać wszystkie granaty, wszystkie te zabójcze ekwipunki, które lecą w naszą stronę i tym samym można uniknąć śmierci, tak? Zatrzymuje ona chyba dwa pociski, o ile się nie mylę. No i wtedy się rozpada. No i takie bezużyteczne w sumie. No ale niektórym się przydaje i niektórzy to lubią. Kolejną rzeczą jest flara taktyczna. No to już w ogóle jest dla kamperów totalnych, bo no po prostu działa to na tej zasadzie, że rzucamy sobie taką flarę i respimy się, jak padniemy na niej w tym miejscu, tak? Tylko dla kamperów polecam. Znaczy nie polecam, o, nie kampcie ludzie, pamiętajcie. No i ostatnią rzeczą jest przenośny radar, moje ulubione cacko. Jak mówiłem już w którymś tam filmie, jest to nieskończony UAV. Pomaga ono nam bardzo w tej grze, ponieważ widzimy pozycję wrogów w promieniu chyba nawet 10 metrów od siebie. Zatem polecam każdemu naprawdę to używać. Jest to 74 level, żeby odblokować ten radar. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten filmik, że docenisz to <laughs> i że przyda Ci się, tak? Bo to chodziło w sumie w tym filmie. Jestem tutaj od pomocy. Jeżeli będziecie mieli jakieś fajne pomysły na poradniki, to mówcie. Cześć.